Jak mamy w folii dużo towaru i idą przymrozki, a idą dzisiaj znowu będzie, to trzeba się jakoś ratować, a ratuje się tak. Od brzegów ułożyłem styropian. Może być też tektura. To już tam chodzi o to, żeby odizolować się od tej folii, od ścianki zewnętrznej, bo jednak mróz może tutaj nam przemarzać i te pomidorki z brzegu załatwić. A szczególnie u mnie tu są takie okienka i przez nie wieje. Od strony pomidorów to tylko robię. Tu gdzie mam rzodkiewki, sałaty, nie mam styropianu. Ale można wkoło całą folię tak, jak ktoś ma dużo styropianu, to obłożyć. Ocieplić w ten sposób. Papryczki też ładnie się trzymają. O, a tutaj jeszcze dodatkowo przykryłem sobie arbuzy doniczkami. Dodatkowa ochrona. Też można tak kombinować. Ale co najważniejsze? Najważniejsze są świece. A dokładnie wkłady ze zniczy. Mam tutaj w sumie dziewięć sztuk. Rozłożyłem i zapaliłem w nocy i temperatura była pięć stopni na plusie dzięki temu. One tu pełnią główną rolę w ogrzewaniu. Większość skupiłem w pomidorach. No i tam jeszcze pojedyncze porozstawiałem po całej folii. Folia ma trzy na dziewięć wymiary. Jeszcze mam tu postawioną michę z wodą. Tak naprawdę nie wiem, co to daje. Jedyne, co mi sensowne przychodzi do głowy, to że woda przyciąga jednak to zimno i ten mrozek może tam wyłapywać. Ale na pewno nie paruje i po prostu czy to jest, czy nie jest, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Po prostu słyszałem, że woda, wstawia się tą miskę z wodą, czy cokolwiek, jakiś pojemnik. Ale nie słyszałem wytłumaczenia dlaczego, po co, na co. Jedyne co, to mówię, że może woda przyciągać zimno. I może coś w tym być. Zawsze przy rzekach bardziej jest mroźno. Ale to też może zasługa zagłębienia terenu.
Prawie jak na cmentarzu. Ale zimno. Aż para idzie. Siódma za dwadzieścia. Na dworze przymrozek. Jeszcze w cieniu placami widać szron na trawie i w ogóle. A w folii praktycznie pięć stopni na plusie. Czyli nieźle grzeją świece. A przed folią mam cukinię. I to kwitnące już. I nakrywam je wiadrami i czym tylko mam.